Poranek na Polanie w Lasie Kapturskim. Niestety, tak jak już po raz kolejny, jak wcześniej wspominałem, a teraz po raz kolejny, właściwie ta polana zarasta i należałoby po prostu usunąć te wszystkie drzewa, które tutaj się znajdują, bo to jest zagrożenie dla tej formy, dla istnienia tej polany. Po prostu później tu będzie podmokły las. Przed chwilą przede mną się odzywał strzyżyk i nadal się odzywa strzyżyk, śpiewa. Z tyłu i jeszcze bardziej na lewo ode mnie drozd śpiewak i zięba. Odzywają się też sikory. Natomiast, oj, gil gdzieś daleko. Nie wiem, czy słyszeliście. Nieśmiało gdzieś też grzywacz. Troszkę daleko. Zbiornik się napełnił. Wczoraj to był jeden z moich znajomych kolegów. No i miał już pierwszą żabę brunatną, czyli najprawdopodobniej moczarową. No, chyba jest jeszcze za zimno w tym momencie. Natomiast no to jest miejsce tu, gdzie te żaby można spotkać i to jest idealne miejsce rozrodu dla nich. Odtwarza się tutaj torfowisko. Tej wody jest stosunkowo dużo, ponieważ tu są babrzyska dzików, tak na przykład jak ten dołek tutaj kiedyś był po prostu babrzyskiem. Podnosi się poziom wód gruntowych. A mamy też takie kępiaste wierzby. Moim zdaniem ten widok tych jesionów, a w znacznej części to są jesiony pensylwańskie i klony jesionolistne, które tutaj rosną od tej strony. No to wszystko właściwie powinno być. Kos na mnie leciał. W ostatniej chwili się zreflektował, że tu jest ktoś stoi. Jestem ubrany na zielono, więc może i dobrze, że mnie nie widzi. A jak widzicie, rozlewisko jest dosyć spore i jest idealne miejsce do rozrodu płazów. No, bywało lata, że tutaj po prostu takich rozlewisk nie było. No ale na przykład w Dolinie Mlecznej były starorzecza, gdzie te płazy miały miejsce rozrodu. W tej chwili jest to ta polana. No, widocznie wczoraj kolega miał dużo więcej szczęścia niż ja. No trudno.
No, był też pełzacz. W każdym razie no, to na czym mi zależało nie ma, ale myślę, poczekajmy jeszcze na upalny środek dnia. Dzisiaj ma być plus 12, nie to co wczoraj 20. No ale tu już widać. Już nie jest to pokryta lodem powierzchnia, no tylko normalne rozlewisko. No, z pewnością tu jakaś kaczka krzyżówka niechybnie wykorzysta to, że teren jest taki w miarę niedostępny. Tutaj gdzieś w tych kępach założy gniazdo. Jak będziemy mieli szczęście, to i cyraneczka lubi takie miejsca w lasach. To jest idealne. To jest idealne miejsce. Miałem już gniazda na mniejszych rozlewiskach cyraneczki. No więc tu może się to zdarzyć. Także jak tu będziecie, to też trochę spokoju zachowujcie. No i nie próbujcie płoszyć tych ptaków, które tutaj się znajdują. Hop. Ha. Śpiewak daje pierwsze koncerty wiosenne, to chyba najbardziej charakterystyczny gatunek dla takiej wczesnej wiosny, czyli przedwiośnia. No i zięba. No ale teraz musimy poczekać. No strzyżyk oczywiście to się musiał zaznaczyć, że jest. Ale będzie ich coraz więcej. Także no przed nami najpiękniejsza część roku, kwiecień. No i później maj. Dlaczego kwiecień? Dlatego, że komarów oczywiście nie ma. <laughs> To tak a propos mojej sympatii do komarów. Aczkolwiek no, jestem przeciwnikiem zwalczania komarów repelentami. Szczególnie w mieście, a bardzo, bardzo szczególnie na przykład w takich miejscach jak tutaj. No to jest baza pokarmowa dla innych gatunków zwierząt. No więc trzeba to wycierpieć. Ja swoje myślę, że więcej niż inni co roku odcierpię. No bo pcham się w takie miejsca, gdzie komary rzeczywiście czasami są dokuczliwe.
Czasami aż do tego stopnia, że po prostu mam dosyć i chce mi się wyć. Ale no bez przesady. To też można wytrzymać. Zresztą wyć mogę sobie dowolnie. Zazwyczaj jestem sam, więc też można sobie na taki luksus pozwolić. No, a jak widzicie tutaj jeszcze mamy starą jabłoń. Pewnie to ktoś w latach 70., a może w 80., nie, w 80. to na pewno nie. Albo jeszcze na początku tego wieku rzucił tutaj ogryzek. No i jakaś pestka wypadła, mamy też jabłoń. Natomiast tu są klony jesionolistne. Aż naprawdę dobrze by było, żeby nadleśnictwo zrobiło z tymi gatunkami tutaj inwazyjnymi. No i tym nalotem, który tutaj jest, porządek. Z chęcią też w tym wszystkim myślę, że byśmy pomogli. No i dobrze, co chciałem jeszcze powiedzieć, jeśli ktoś z Was jest zainteresowany jakimś kontaktem z Klubem Przyrodników Regionu Radomskiego, to w przyszłym tygodniu w środę o 17:30 w Kamienicy Spotkań, dzięki właściwie gościnności Fundacji Radomskie, spotykamy się. Nie wiem, ile osób nas będzie. Już troszkę zaczynamy być organizacją bardziej no, ludzi dojrzałych. Nie powiem, że bardzo dojrzałych, ale jednak dojrzałych. Miejmy nadzieję, że na nas nie skończy się tradycja Klubu Przyrodników i sam Klub Przyrodników. Także jeśli ktoś ma z Was taką ochotę, takie zainteresowania i chce coś więcej zrobić poza obserwacją przyrody, to czemu nie? No, dzięki naszej działalności, czyli Klubu Przyrodników, mamy jeden użytek ekologiczny, chociaż w sumie to takie było wspólne działanie pana Andrzeja Kowalczewskiego. <laughs> Nieskromnie powiem, również i mnie. No i powstał użytek ekologiczny Bagno. Jeszcze w 96 roku, w grudniu został utworzony. Później udało nam się tutaj całym klubem też utworzyć obszar krajobrazu chronionego. To jest najmniejszy obszar krajobrazu chronionego. No niestety, znaczy niestety, nie w Polsce, ale w województwie mazowieckim. Jedyny utworzony przez Radę Gminy i tu ukłon do radnych z Komisji Ochrony Przyrody z roku 2009, którzy dali się do tego pomysłu przekonać, a dzięki temu zatrzymano taki proces degradacji Doliny Kosówki, Mlecznej, jak to woli, albo może jednego z cieków źródłowych rzeki Mlecznej i tak niech już tak to pozostanie.
No i drzewa. <laughs> Jeśli popatrzymy na te pomniki przyrody, które się znajdują w Radomiu, to 90% z nich to zostało objętych ochroną tylko i wyłącznie dzięki działalności klubu. Dzięki działalności klubu też udało się niestety tylko raz pomniki, które po prostu obumarły, udało się wtedy przekonać radnych, a radni wywarli bardzo skuteczny nacisk na ówczesne władze Radomia i te pnie, które widzieliście w parku Kościuszki, pozostały. Ja widziałem tam zdjęcia komunijne, zdjęcia ślubne wykonywane przed, no powiedzmy, tą taką makietą niby zamku, czyli górką saneczkową w tle, właśnie na tym pniu jednego z klonów, który tam zamarł. No w tej chwili już po upływie tylu lat, no ten klon zwyczajny, który był pomnikiem przyrody i najprawdopodobniej pamiętał czas założenia parku, czyli no drugą połowę XIX wieku. Ten pień został, ulegał rozkładowi, a niedługo ukaże się praca dotycząca jednego z naszych kolegów, który obserwował tam gatunki, jakie zasiedlały przez ten czas to drzewo, to martwe w sumie drzewo, ale nie do końca, jak widać, martwe, bo było tam przynajmniej kilka, jeśli nie kilkanaście ciekawych gatunków, w tym jeden z prostoskrzydłych, powiedzmy taki sobie, może nie konik polny, ale świerszcz żyjący w koloniach mrówek. To taka ciekawostka, niewielki, ale jednak. No myślę, że jak się ukaże publikacja, to pójdziemy pod to drzewo i szerzej porozmawiamy o tych gatunkach, które no, przez lata wykorzystywały to drzewa, no i o tym, że warto jednak zostawiać takie właśnie ścięte drzewa, no, które służą nie tylko nam ludziom, żebyśmy wykonywali sobie pamiątkowe zdjęcia, które pozostają w pamięci na lata. No bo jeśli ktoś miał komunię, no to będzie trzymał przez lata, przez kolejne dekady. Będzie spoglądał na siebie, ale w otoczeniu park. No i to drzewo, na którym być może stoi, a które kiedyś było pomnikiem przyrody, a zostało wysadzone No, 150 lat wcześniej. Także no, jeśli chcecie się spotkać, to zapraszamy. Będziemy mówić, będę chciał powiedzieć o tym, co kiedyś już, do czegoś kiedyś miasto przekonywaliśmy, czyli o potrzebie sporządzenia planu zarządzania populacją gawrona, który wzbudza wiele kontrowersji, bo z jednej strony jest masa ludzi, którzy chcą go usunąć z parku, ale z drugiej strony jest to gatunek, który zanotował w ostatniej dekadzie niespotykano spadek liczebności. To jest ponad 50% w niektórych miejscach. Wobec tego należałoby wypracować takie metody, które by pozwoliły zarówno nam spokojnie przechodzić przez ten park, szczególnie przy alejkach, czy przez jeden, czy przez drugi, no i zostawić takie enklawy, gdzie ten gawron mógłby sobie spokojnie wyprowadzać młode, budować gniazda. I nikt mu w tym nie będzie przeszkadzał. A jak zwykle w życiu najbardziej kompromisy są wskazane. Jak nie ma tych kompromisów, to jest to co jest. No to co widzimy za wschodnią granicą. Na przykład. No, gdzieś tutaj śmieszka leci nad nami. Pewnie żerowała może na borkach, a teraz leci na stawy w Jedlińsku. To się zdarza. Bogatka tutaj nadaje ostro z lasu. No i cóż, no będę kończył. Na razie.